Program przeznaczony jest dla widzów pełnoletnich ze względu na wulgarny język, sceny przemocy, nagość oraz więcej takich fajnych rzeczy. Czujcie się zachęceni, ostrzeżeni. Transformers Legacy United Deluxe Class Cybertron Hotshot. Najpierw trochę historii, bo muszę czymś content zapchać. Hotshot po raz pierwszy zadebiutował jako zabawka w serii z dwa tysiące pierwszego roku Robots in Disguise, jako rekolor Autobota Blow... Z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Tego gościa. Hamburgery podczas tłumaczenia serialu ochrzciły go jako Hotshot. W oryginale wabił się Artfire. Dlaczego to zrobili? Bo Amerykanie muszą mieć wszystko po swojemu. Jak nie, to zaraz komuś robią przymusową korepetycję z demokracji. Jednak ta najbardziej znana wersja pojawiła się dopiero w trylogii Transformers Armada, gdzie robił on jako odpowiednik Hot Roda i od razu stał się tak popularny jak fentanyl w San Francisco. Przebrnął on przez całą tą trylogię jak gówno przez całe jelito grube, będąc zawsze jedną z głównych postaci. A dziś dostajemy jego najnowszą wersję bazującą na trzeciej części tej trylogii zatytułowanej Cybertron. Tryb pojazdu wygląda jak te dziwne, pokraczne Hot Wheelsy, które zalegają na latami na półkach sklepowych. Niezwykle subtelna linia nadwozia wskazująca na to, że projektant w trakcie projektowania dostał zawału. Niestety nie mogę tutaj narzekać na szajsbro pod tym kątem, bo projekt pochodzi z kraju, w którym co tydzień Godzilla niszczy stolicę. Ale to, czego mogę się przyczepić, to te koła, bo te dwa dodatkowe piny w tylnych kołach na pewno nie zaszkodziłyby finansom tak dużej korporacji tak mocno jak czarnoskóry Aragorn. Co do kolorów, to żyjemy w takich czasach, w których trzeba się cieszyć, jak figurka jakieś ma. I tu wygląda to nadzwyczaj ładnie. W zestawie dostajemy jeszcze niedziałający cyberkulczyk z transparentnego czerwonego, który już teraz pozwala nam domyśleć się, jaki będzie kolejny rekolor tej postaci. Ale spokojnie, pomimo tego, że nie działa, nadal będziemy mogli sobie go wsadzić w dupę wybrzuszenie na dachu. No i te skrzydełka po bokach trochę takie bardziej żółte powinny być jak w serialu, ale olejmy ten tryb, bo jest to tylko uzasadnienie do napisu na pudełku i przejdźmy do formy, w której będzie zbierać kurz na naszej półce. Tryb robota wygląda bardzo dobrze pod kątem odwzorowania. Ilość kolorowego plastiku użytego do złożenia tego klamota w pełni rekompensuje mniejszą ilość farby, a obrotowe nadgarstki, co do których zawsze się ciągle czepiam jak rzep do psiej dupy, wyglądają naprawdę pozytywnie. Fakt, że figurka jest bardzo podobna do pierwowzoru nie tylko pod kątem wyglądu, ale i skalą, stanowi dla fanów tej postaci fajne odświeżenie figurki. No dobra, dosyć już tej wazeliny, bo to nie walentynki w pierdlu. Puste przestrzenie na rękach i nogach straszą jak ZUS przedsiębiorców. To jak ugotować smaczną, pyszną zupę pomidorową i pieprznąć w nią ryż. To jest wręcz kulinarny sabotaż. Z akcesoriów to kulczyk i spluwa. Do nabycia w preorderach na Dystrykt Zero oraz we Wsieciuni. Czas start i udanego polowania. Jeżeli wam się spodobało, wciśnijcie mi lajka, zapodajcie komentarz i subika. Dla was to tylko kliknięcie, a dla mnie wielkie osiągnięcie oraz paliwo na nowe filmiki, co podkręcą kanału wyniki.